Z tej strony H M G, a oto kolejny odcinek z Logomocji Imagine. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam zaprezentować, na czym dokładnie działają i polegają suwaki oraz przyciski. Zacznijmy sobie od przycisków, bo moim zdaniem są łatwiejsze. I tak, ogółem co on, ten przycisk robi? Po prostu wywołuje nam daną komendę nie poprzez jej wpisanie, na przykład kwadrat, ale jeszcze tego nie mamy z w procedurach. Na przykład gdybyśmy kliknęli ten przycisk, to od razu by nam się pojawił kwadrat, tak jak go zapisaliśmy, a nie byśmy musieli wpisać właśnie rzeczony kwadrat. No i na przykład dajmy na tym kwadracie przykład. Kwadrat. E, parametru nie, niekoniecznie można wpisywać, bo jednak e, nie można, można dać, ale jest to niekonieczne, zwłaszcza przy przyciskach, bo gdy damy go, to byśmy, gdy klikniemy ten przycisk, to nam się pojawi po prostu okienko z, yy, z polem, żeby wpisać zmienną. No to może bez zmiennej i będzie niech to tak. Wielokąt. Wielokąt. No i oczywiście zaczynamy nawias. Jak to was uczyłem ja. Nie wiem, czy wielokąt nawet był, ale mniejsza. Powy, y, powtórz cztery, bo to kwadrat. Naprzód dziewięćdziesiąt. Nie, nie dziewięćdziesiąt. Naprzód dwadzieścia, P W dziewięćdziesiąt. No i dwa nawiasy. Ustawmy sobie jeszcze kolor. Ustal kolor malowania. Dajmy czer, czerwony. No i mamy kwadrat. No i teraz sobie weźmy przycisk. Czy to jest przycisk? Tak, to jest przycisk. Jestem nieprzygotowany, jestem zły. No i dobrze. Tutaj ma, nam się pokazuje taki przycisk, nic nie robi, bo musimy go zmienić. Więc zmieniamy przycisk, możemy zmienić jego nazwę, napis. Napis to jest to, co się tutaj wyświetla, a nazwa to jak się nazywa. Więc nazwijmy go kwadrat. Jest to kwadrat, napis też niech będzie kwadrat, więc kontrol C, kontrol V. Rada. Rada to jest to, jakbyśmy chwilę poczekali na tym przycisku, to by się na przykład tam pojawiło na przykład klik, kliknij, ni, aby wywołać kwadrat. Na przykład. I przełącznik. Yy, tym za chwilę. No i dobrze. I teraz zdarzenia, czyli to, co się zdarzy po naciśnięciu tego przyciska. No to gdy wciśnięty, czyli gdy go przytrzymamy, tak można określić, ale chyba nie da się go przytrzymać, nieważne, to po prostu yy, będzie zawsze się resetowało wszystko, czyli C S. I żółw jeden będzie wykonywać procedurę Kwadrat. No. I tak to mniej więcej wygląda. Czy dobrze? A, jeszcze jedna rzecz. No i oczywiście możemy tutaj zmieniać wygląd, co jest przydatne, na przykład y, parametry długości i szerokości. No to załóżmy wysokość, nie wiem, czy to jest wysokość, powinna być długość, ale nieważne. No i niech będzie tutaj sto. No, dla przykładu. No i sprawdźmy, czy teraz będzie ładnie. Jest ładnie i klikamy kwadrat. Nie wiem, jak wykonać Z jeden, to nieważne. Przy kwadracie zapędziłem się, bo przy suwakach będzie troszeczkę trudniej, ale tyle tutaj po prostu C S i kwadrat. Może nie widzicie, że się tło resetuje, ale powinno. No i mamy parametr. No to C S. No i cóż, mamy już y, przycisk ogarnięty, to teraz suwak. Suwak jest tak jakby następcą przycisku, bo gdy w przycisku zmiennej zbytnio wprowadzić nie mogliśmy, to przy suwakach jest to wskazane, żeby wprowadzić zmienną. Czyli na przykład zróbmy sobie element, który się nazywa flaga. Chyba wiecie, do czego dążę powoli, możecie się domyślać. I to może jeszcze nie jest to, co chcę dokonać, ale zaraz będzie. Flaga to naprzód pięćdziesiąt, kwadrat i wstecz pięćdziesiąt. Tak wygląda flaga, ale natomiast ja chcę zrobić, i już chyba doskonale wiecie, wiatrak. Wiatrak, rzeczony wiatrak i tutaj będzie parametr, ile chcemy takich flag w takim wiatraku. Więc cóż, piszemy następującą komendę. Na początku musimy wywołać, musimy inaczej. Musimy powtórzy, powtórzy, to wy, ty użyć daną procedurę wstawiania wiatraka ileś razy tyle, ile chcemy flag. Czyli powtórz tyle, ile chcemy flag. Wstaw tyle, ile chcemy flag. No i tutaj piszemy oczywiście flaga, którą chcemy wstawić. Flaga. I tutaj musimy się obrócić, żeby te flagi się nie nakładały o jakiś stopień, który będzie wynikał z podzielności całego okręgu przez ilość flag. Czyli w skrócie trzysta sześćdziesiąt na ile. No. I tak się prezentuje ta procedura, którą, do której właśnie bardzo wskazany jest naprawdę suwak. No i suwak nazwijmy sobie nazwa suwaka.
Wiatrak. I dobrze, tutaj wskazujemy, jakie mogą być minimalne wartości do danego, do danej zmiennej. Czyli na przykład dla zmiennej tam rzeczonej wiatrak, ile? Może być zero i to może być najmniej zero. Nie, ja chcę najmniej jeden, a najwięcej chcę, żeby było to dziesięć. A wartość? Wartość to jest yy, począt-, po prostu start, z tego, z czego startuje procedura. No. Rady nie wpisuję już. Jeszcze tutaj wam muszę pokazać radę. I dobrze. I gdy zmieniasz? Gdy zmieniam, chcę, żeby mi się ciągle pokazywały flagi, jak się zmieniają. No to dobrze. Więc zacznijmy. C S, żeby za każdym razem, żeby te flagi się nie nakładały, tak? Bo gdy nie będziemy kasować, to będzie kogiel-mogiel i będzie w końcu okrąg, a nie. Wiecie co? No i tak, wskazujemy teraz operatora, który ma to wykonać, czyli Z jeden. jeden. I potem w takim małym nawiasie, że tak to określę, w cudzysłowiu, jak to się nazywało? No z takim czymś małym. Piszemy na początku komendę, którą chcemy wykonać, czyli, wykonać, czyli wiatrak. A potem wpisujemy ym, to, czym będziemy przesuwać, czyli nazwę naszego suwaka, czyli wiatrak. I potem klikamy, klikamy, piszemy posuw, posuw i, i będzie działać. Proszę bardzo, mamy już jedno z góry założone, no i opsa pięknie działa. Maksymalnie dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Minimalnie jeden. Działa wszystko dobrze. Więc tak mniej więcej się prezentują te cusie. Cusie. No przyciski po prostu. I chciałem wam to pokazać, żeby nie było czegoś takiego, bo właśnie przygotowuję, no powiedzmy, nie wiem jak to określić, coś, co, o co mnie ktoś poprosił, jakiś użytkownik, mam nadzieję subskrybent, ale najmniej widz, minimalnie, żebym stworzył coś ciekawszego niż zamek. Oj kolego, szykuj się na coś dobrego. Więc cóż, to byłoby na tyle dzisiaj. Pokazałem wam to tylko dlatego, że będzie to pokazane w moim projekcie, że tak to określę. No i cóż, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!